Cześć! W ostatnim czasie często poruszanym tematem na rynkach kapitałowych jest występująca na nich zmienność. Dla wielu uczestników rynku synonimem zmienności jest indeks V I X. W tym filmie chciałbym Wam w przystępny sposób wytłumaczyć, tak aby nawet osoba, która dopiero zaczyna swoją drogę z inwestowaniem oraz giełdą, zrozumiała, czym w zasadzie jest V I X, co oznacza i jaki ma wpływ na nastroje na rynkach oraz samych inwestorów. Aby wdrożyć się w temat, zacznijmy od historii. Skrót V I X wywodzi się od nazwy Volatility Index. Potocznie nazywany jest również jako indeks strachu lub wskaźnik strachu. Jest symbolem giełdowym utworzonym przez Chicago Board Options Exchange w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. V I X reprezentuje oczekiwaną przez rynek trzydziestodniową prognozowaną zmienność na podstawie danych wejściowych cen opcji indeksu S and P pięćset. Aby zrozumieć, w jaki sposób V I X prognozuje zmienność, należy posiadać wiedzę o opcjach. Nie martw się, jeżeli takiej nie posiadasz, na prostym przykładzie postaram wytłumaczyć Ci to zagadnienie. Przede wszystkim wybór bazowego indeksu S and P pięćset wynika z tego, że jest to jeden z najbardziej płynnych oraz największych indeksów na świecie, posiadający na tę chwilę kapitalizację około dwudziestu trzech bilionów dolarów. Skupia on pięćset największych firm notowanych na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Wartość liczbowa V I X, mimo prezentowania jej w formie liczbowej, przedstawia procentową prognozowaną zmienność. V I X bazuje swoje prognozy na podstawie opcji put, czyli opcji sprzedaży. Taka opcja to rodzaj kontraktu, w przypadku którego wystawca gwarantuje nabywcy prawo, ale nie obowiązek, sprzedania waloru bazowego w określonym terminie i po z góry ustalonej cenie. Im więcej opcji put jest kupowanych na S and P pięćset, tym V I X idzie bardziej do góry. Weźmy pod uwagę taki scenariusz. Jest luty dwa tysiące dwudziestego roku. Kupujesz na amerykańskiej giełdzie akcje linii lotniczych. Następnie dochodzą cię słuchy o pojawiającym się zagrożeniu lockdownu, to znaczy uziemieniu samolotów spowodowanym wybuchem zagrożenia. Stwierdzasz, że zabezpieczysz swoją pozycję, tak żeby na tym nie ucierpieć, jeżeli rzeczywiście lockdown wejdzie w życie. Twoja linia lotnicza ogłasza, że przestaje na cały miesiąc latać. Oznacza to, że kurs leci w dół, ponieważ inwestorzy widzą, że linia lotnicza nie będzie generować przychodów. Ty natomiast posiadasz opcję put, masz opcję oddania swoich akcji po ustalonym wcześniej kursie. Jak inwestorzy kupują opcję put, to kupują zabezpieczenie swoich pozycji.
Generalizując, możemy wyjść z założenia, że im większa zmienność na rynku, tym większa wartość indeksu V I X. Dlaczego V I X rośnie, gdy S and P pięćset spada i dlaczego występuje sytuacja odwrotna? Wynika to z faktu zmiany ceny opcji put. Gdy wzrasta niepewność na rynkach, ceny opcji put zaczynają rosnąć. Wynika to z tego, że większość ludzi zaczyna hedżować, czyli zabezpieczać swoje pozycje. Inwestorzy są gotowi płacić większą cenę za opcje, ponieważ oczekują, że rynek będzie bardziej zmienny. Wystawcy opcji podwyższają ceny ze względu na większe ryzyko potencjalnej straty. Występuje tutaj również efekt spekulacji, oczekiwania, że rynek zachowa się tak, jak przypuszczamy. Im większa jest wartość indeksu V I X, tym bardziej ludzie boją się zmienności cen. Wartość wskaźnika nie wynika tylko i wyłącznie z czysto rynkowych zmian. Inwestorzy skupują opcje w celu zabezpieczenia swoich transakcji również przy wydarzeniach, które mogą mieć potencjalny wpływ na gospodarkę czy sytuację makroekonomiczną państw. Dobrym przykładem mogą być wybory prezydenta w Stanach Zjednoczonych, kiedy to inwestorzy nie są pewni, jak Wall Street zareaguje na wyniki. V I X spada, gdy giełda rośnie ze względu na brak potrzeby zabezpieczenia swoich pozycji, czy też spekulacji o nagłych spadkach. Istnieje pewne zdanie po angielsku, które przedstawia nastawienie do zakupu akcji względem wartości indeksu V I X. Brzmi ono: When V I X is high, it's time to buy. When V I X is low, look up below. Oznacza to mniej więcej, że im większa wartość indeksu V I X, tym większy strach, który napędza sprzedaż akcji. Wynikiem tego jest ich coraz niższa wartość. Teoretycznie po osiągnięciu najniższego punktu ceny akcji powinny wrócić do tendencji wzrostowej. Przyjrzyjmy się temu na wykresie spółki Alaska Air Group, linii lotniczej ze Stanów Zjednoczonych, będącej częścią S and P pięćset. Możemy zauważyć, że przy wzroście wartości indeksu V I X spada cena akcji spółki, natomiast przy wzroście ceny akcji spada wartość V I X. Występuje pomiędzy tymi podmiotami korelacja ujemna. Dobrze tę relację widać również w porównaniu wartości indeksu V I X względem samego wykresu S and P pięćset z ostatnich dwudziestu lat. Odczytywanie zmienności V I X jest zależne od okresu, jaki przyjmiemy. To, że V I X wynosi w danym momencie trzydzieści lub piętnaście, zależy od punktu odniesienia. Jeżeli patrzymy na wartość indeksu w perspektywie rocznej i widzimy, że w ciągu całego tego czasu wartość wahała się pomiędzy piętnaście a dwadzieścia, a nagle uzyskuje wartość dwadzieścia pięć, to jest to wartość wysoka i oznacza zidentyfikowaną dużą zmienność w tym okresie. Natomiast gdy zmienność jest duża, jak w roku dwa tysiące dwudziestym, gdy w wielu miejscach są nagłe wejścia do góry, to dużą wartość indeksu możemy przyjąć jako cz-, na przykład czterdzieści pięć.
Przyjmuje się, że VIX posiada sześćdziesiąt osiem procent prawdopodobieństwa prawidłowego przewidywania ceny. Na przykładzie zamknięcia z dwudziestego listopada oczekuje się, że przyjmując wartość S and P pięćset na poziomie trzech tysięcy pięciuset pięćdziesięciu siedmiu dolarów oraz bazując na wartości indeksu VIX wynoszącej dwadzieścia trzy przecinek siedemdziesiąt, istnieje sześćdziesiąt osiem procent prawdopodobieństwa, że w ciągu jednego roku oczekiwana wartość S and P pięćset będzie wynosić pomiędzy dwa tysiące siedemset czternaście dolarów a cztery tysiące czterysta dolarów. Pozostałe trzydzieści dwa procent zakłada, że wartość będzie powyżej lub poniżej tej wartości. Należy pamiętać, że indeks VIX przedstawia roczną prognozowaną wartość procentowej zmiany S and P pięćset, mimo że do kalkulacji przyjmuje opcje krótkoterminowe o zapadalności od dwudziestu trzech do trzydziestu siedmiu dni. Na potrzeby tego filmu zagregowałem w jednym Excelu wszystkie dostępne wartości indeksu VIX z ostatnich trzydziestu lat. W pierwszej zakładce przedstawiam dane od dwa tysiące czwartego roku do momentu nagrywania tego filmu, czyli dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Dane pochodzą z oficjalnej strony indeksu VIX. Co ciekawe, największa wartość z tych ostatnich szesnastu lat została zidentyfikowana w dwa tysiące dwudziestym roku i wyniosła osiemdziesiąt dwa przecinek sześćdziesiąt dziewięć. Najmniejsza zaś w dwa tysiące siedemnastym i wyniosła dziewięć przecinek czternaście. Średnia dla tych szesnastu lat wynosi osiemnaście przecinek osiemdziesiąt pięć. Analizując percentyle widzimy, że pięćdziesiąt procent czasu indeks VIX jest poniżej wartości piętnaście przecinek dziewięćdziesiąt jeden, natomiast dziewięćdziesiąt procent czasu jest poniżej wartości dwadzieścia osiem przecinek osiemdziesiąt. W kolejnej zakładce stworzyłem na podstawie danych z ostatnich szesnastu lat wykres, podkreślając, które wydarzenia na świecie lub wydarzenia z świata finansów wpłynęły na zwiększoną wartość indeksu VIX. Przyjrzyjmy się jeszcze danym z okresu tysiąc dziewięćset dziesiątego do dwa tysiące trzeciego roku. Jak widzimy, na pierwszy rzut oka dane nie są tak dobrze zachowane jak te z ostatnich szesnastu lat. Dla trzech dat, e, nie występują w ogóle żadne dane. E, natomiast widzimy, że średnia jest trochę wyższa i dla tych os-, trzynastu lat wynosi dwadzieścia przecinek dwadzieścia. Natomiast największa wartość czterdzieści pięć przecinek siedemdziesiąt cztery została zidentyfikowana w dziewięćdziesiątym ósmym roku, natomiast w dziewięć przecinek trzydzieści jeden najmniejsza w dziewięćdziesiątym trzecim. Analizując percentyle widzimy, że pięćdziesiąt procent czasu VIX jest poniżej wartości dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt dwa, natomiast dziewięćdziesiąt procent czasu jest poniżej wartości dwadzieścia osiem przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. Na sam koniec przyjrzyjmy się, e, wykresowi indeksu VIX z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do dwa tysiące trzeciego roku wraz z oznaczeniem, jakie sytuacje na świecie lub sytuacje z, stricte ze świata finansów miały wpływ na zwiększoną wartość tego indeksu. Dzięki za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie ciekawy. Jeżeli Ci się podobał, zostaw po sobie komentarz i subskrypcję, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Do usłyszenia.